Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym holu zakupowym. Słuchajcie, odstawię na chwilę tą torbę tutaj, żeby nie szeleścić. Byłam zarówno w drogerii Mülla, jak i w Rossmannie. Musiałam kupić kilka rzeczy, potrzebowałam kilka rzeczy. No i kilka nowości wpadło, których nie znam. Do tego, e, no wiecie, też zachcianki i takie tam rzeczy. Moje włosy są dzisiaj, mam wrażenie, jakieś przyklapnięte, nie wiem dlaczego. Um, no ale dobra, niech już tak będzie. Zacznę od rzeczy, która tutaj stoi, słuchajcie, i to jest płyn do dezynfekcji prania z Domola, czyli marki własnej Rossmannowskiej. Ja kupuję jakie popadnie, gdzie popadnie, tam gdzie jestem i potrzebuję, to kupuję, więc no tutaj e, kupiłam. E, słuchajcie, w ogóle tak swoją drogą to tutaj będzie trochę kosmetyków i też nie kosmetyków, tak? E, lecimy dalej e, i lecimy dalej z marką Domol i tutaj są zwilżone chusteczki, jakieś limitowana edycja z pomarańczem i grapefruitem, dwupak, więc stwierdziłam, że wezmę przynajmniej, wiecie, już takie ładne letnie opakowanie, a e, niełatwo złapać czymś takim, trzeba przyznać. E, jest też coś dla Milusińskiego, a mianowicie jego smaczki z Winstona, czyli także marka własna Rossmannowska. Ja często kupuję marki własne, dlatego że są tańsze, a niekoniecznie gorsze. Są rzeczy, które y, niestety no, nie są kwali- kwali- kwalitatywnie dobre, y, jeżeli chodzi o marki własne i czasem droższe są lepsze, ale tutaj wiele rzeczy naprawdę z marek własnych nie jest złych. Propos marek własnych, y, kupiłam już kolejne opakowanie na zapas, dlatego że moje pomału się zaczyna kończyć. Sprayu, a właściwie lakieru do włosów z Isany, to jest ta wersja Sensitive Moc Trójka z olejkiem arganowym. Używam od lat, jak wiecie, i od lat kupuję. Chciałabym, słuchajcie, użyć innego, czy kupić innego, inny lakier, ale odnoszę wrażenie, że wszystkie inne po prostu powodują u mnie nasilenie łuszczycy, a ten tego nie robi, dlatego cały czas jakby wiszę przy tym, tak? Przejdźmy może do czegoś kosmetycznego, a mianowicie dwie rzeczy, które mam już, znaczy jedną już od nieraz miałam w użytku, jedną mam jeszcze aktualnie w użytku. Miałam, mowa tutaj o Nivea Derma Dry Control i też zresztą mam, stoi na komodzie tutaj za mną. Derma Dry Control Maximum Antytranspirant, dziewięćdziesiąt sześć godzin ekstremalnej ochrony przed poceniem się. No dziewięćdziesiąt sześć godzin, wiecie, to ja się po kilka razy już w tym czasie myję, ale bardzo ładny zapach i faktycznie ładnie chroni. A tutaj jest nowość taka wiosenno-letnia i to jest Dove Advanced Care i to jest wersja Go Fresh z brzoskwinią i o zapachu białych kwiatów. Bardzo ładny zapach, aczkolwiek nie będzie się każdemu podobać, bo on na początku, kiedy pryskacie, jest taki dość gryzący, także uważajcie, jeżeli macie z tym problemy. Muszę tutaj, wybaczcie, sięgać. Może po prostu powyciągam sobie, wiecie co, po kilka rzeczy tutaj. Zaraz Wam pokażę, co takiego jeszcze tutaj pokupowałam. Dobra, jestem z powrotem, wypakowałam i muszę teraz to, wiecie co, tak ustawiać, żeby tego nie pomylić i pokazać Wam faktycznie e, wszystko. E, może, wiecie co, przejdziemy na chwilę do rzeczy, których jeszcze nigdy nie miałam, które są totalną nowością dla mnie. I tutaj mam e, marka Fem Balance, e, Probiotic Intime i to jest żel po prostu do higieny intymnej, probiotyczny. Marka jest e, naturalna, jest to produkt bez S L S-ów, S L E S-ów, kolorantów, silikonów, parafiny i alkoholu o pojemności dwustu mililitrów. Ja ten produkt prawdopodobnie zabiorę po prostu ze sobą na e, rehabilitację, bo jest to coś, co ja używam codziennie. To ma przeciwdziałać, czy właściwie zapobiegać powstawaniu jakichś podrażnień w, w tutaj strefie intymnej. Produkt wegański. Nie wiem, powiem Wam, że tani nie był, bo kosztował coś koło pięciu euro, ale no jestem niesamowicie ciekawa. W ogóle bardzo, znaczy bardzo, no w miarę krótki skład jest. To jest jakaś marka austriacka, Feel Forever Young, ale no nie wiem. Właściwie nie, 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 nie austriacka, a słoweńska, słuchajcie. Bo to są e, produ-, producent by Cosmetica Afrodita Rogaska Slatina Slowenien. Także tak, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Kolejny produkt y, to jest krem pod oczy marki Hildegard Braukmann, także od Hildy. I to jest Essential Eye Cream. Em, delikatny, ma za zadanie wygładzać, intensywnie pielęgnować tą delikatną okolicę oczu. I on wygląda tak, słuchajcie, on jest duży, bo to jest pojemność aż trzydzieści mililitrów i jak możecie zobaczyć, jest w tubce. trzydzieści mililitrów powinno być zużone, zużone, zużyte przez dziewięć miesięcy. E, wychodzę z założenia, że będzie to krem troszeczkę bardziej e, taki cięższy, więc będę chciała go używać na wieczór. Mam nadzieję, że będzie cięższy. Zobaczymy. No i trzydzieści mililitrów, no to mi starczy na trochę czasu, słuchajcie. E, co jeszcze? Marka Geek and Gorgeous e, i to jest... Dobra, nie umiem tego wypowiedzieć. Mighty Melt Cleansing Balm. W każdym bądź razie wygląda tak o. Okazało się, że ta marka jest stacjonarnie w tym dużym, w tej dużej drogerii Mülla w Dreźnie, gdzie właśnie wczoraj byłam. I to jest balsam do demakijażu, który ma także wodoodporny make-up usuwać, zarówno jak i filtry z twarzy. Nie pozostawia, ma nie pozostawiać żadnego tłustego filmu. I Dokładnie. Także zobaczymy. E, powiem Wam, że byłam ciekawa. Wiem, że na stronie D M U ten balsam też jest dostępny. E, nie pamiętam ceny, tu jest dziewięćdziesiąt osiem mililitrów. To jest dla mnie totalna nowość, dlatego że ja z tej marki nigdy nic nie używałam i też tego balsamu nie używałam. Aktualnie mam w użytku balsam z, z The Body Shop, wiecie, ten mój Chamomile Cleansing Butter, który swojego czasu namiętnie kupowałam często gęsto na przemian z Clinique'iem, ale Clinique się zrobił, słuchajcie, tak drogi, że jak go nie dorwę na jakiejś naprawdę porządnej promocji, jak kiedyś, bo wiecie co, miałam taką dużą wersję raz, chyba z dwieście mililitrów tam było, tego balsamu Take the Day Off, czyli ta największa wersja chyba jaka istnieje. I ja ją wtedy dorwałam gdzieś za około trzydzieści euro na jakiejś promocji. Ona bez promocji kosztuje coś pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt euro. No bez przesady, aż tyle to ja nie wydam. Eee, może wiecie co, na chwilkę znowu coś niekosmetycznego, a mianowicie odświeżacze do mojego em, pryskacza z Glade i tutaj mamy dwa razy Romantic Vanilla Blossom. Też to u mnie teraz w łazience jest, uwielbiam ten zapach, ale poza tą drogerią Mülla nigdzie indziej go nie widziałam nigdy. I tutaj mam coś, co jest generalnie limitowaną edycją, czy było zimową, e, czyli Starlight and Snowflakes, co też przepięknie pachnie. E, nie interesuje mnie, że to była zimowa wersja, dlatego że, czy edycja w, e, e, limitowana, dlatego że po prostu to jest piękny, słodki, ale zarówno świeży zapach i e, no ja takie zapachy bardzo, bardzo lubię. E, mam też, słuchajcie, e, jeden wosk i dwa samplery z Yankee Candle, a mianowicie Vanilla Cupcake i tutaj mam e, Black Cherry, czyli słodkie i odż-, odżyw-, odży-, orzeźwiające, mam problem z wysłowieniem się. I tutaj mam wosk Amber and Sandalwood, którego chyba nigdy nie miałam. Jest też, wiecie, tam w tym, w tej drogerii Mülla, ponieważ to jest naprawdę duża drogeria Mülla, czy dru-, duży oddział. I powiem Wam, że tam nawet są świece z Yankee Candle, z Woodwicka, właśnie troszeczkę wosków i tak dalej, także tam po prostu można znaleźć chyba wszystko. Co my mamy dalej? Dalej mamy kolejne smaczki dla Milunia, te Pure Chicken Bonus. Jak wiecie, kiedyś od nich odeszłam, bo wtedy nie wiedziałam, że Milan po prostu jest chory i dlatego wymiotuje. Myślałam, że to było spowodowane tym i powiem Wam, że odkąd Milan już od dłuższego czasu codziennie te swoje leki dostaje, już takich problemów nie mam. Zdarzy się raz na kilka miesięcy, ale to nie jest przez to, więc ja do tego wróciłam, dlatego że Milan lubi, to są takie jego... To i, i to, to są takie ulubione milusiowe smaczki. On to dostaje codziennie po jednej sztuce, e, zwłaszcza jeżeli ja gdzieś na przykład, nie wiem, jadę na zakupy, czy w pracy jestem, czy do pracy się wybieram i wiem, że Milan będzie jakiś tam czas sam w domu, to żeby, wiecie, miał sobie coś tam do pogryzienia, tak? E, tutaj po raz kolejny z doktor Beckmann kupiłam ten em, środek, który ma niwelować nieprzyjemne zapachy z tekstyli, który ja dodaję do prania. Do każdego prania zawsze dodaję minimum jedną e, nakrętkę. I no ja już tego używam od dłuższego czasu i to widzicie też regularnie w moich e, denkach gospodarczych. Jako że w denku widzieliście, że zużyłam pierwsze opakowanie, już nie pamiętam jaka to marka była, w każdym bądź razie tych tabletek na, na włosy, na, na skórę, na, e, na, na coś tam jeszcze, tak? <laughs> To y, oczywiście stwierdziłam, że chciałabym za, y, zaopatrzyć się w kolejne opakowanie, tylko może jakieś inne, bo jest tych opakowań, słuchajcie, z różnych różnistych marek bardzo dużo na rynku. I stwierdziłam, że po prostu będę testować i zobaczę, które, przy których może ewentualnie jakieś lepsze efekty widzę. I tutaj tym razem wzięłam z marki własnej Mülla i to jest Silavit. I to są kapsułki z biotyną, selenem, witaminą B dwa, z niacynem e, i tak dalej, z cynkiem i tak dalej, i tak dalej. Jest generalnie osiem witamin i trzy minerały. I tu jest ich, e, słuchajcie, mm, tych tabletek sześćdziesiąt, a właściwie kapsułek tu jest napisane, więc, a faktycznie to są kapsułki. Są trzy takie paski i o, to są kapsułki i zażywa się jedną dziennie, więc tutaj wiecie, za tą samą cenę mniej więcej, jaką płaciłam, czy nawet i troszeczkę mniej, jak płaciłam za tamto pierwsze opakowanie, to tutaj tamto miałam na miesiąc, to mam tutaj na, <clears throat> na dwa miesiące, bo się bierze jedną kapsułkę dziennie. Zobaczymy. Ostatnia rzecz, słuchajcie, nie kosmetyczna i generalnie zbliżamy się już powoli do końca. Także z doktor Beckmann, słuchajcie, tutaj są takie mm, saszetki, które dodaje się do e, białego prania, żeby ten taki, tak, tak, taka szarość z tego prania została zlikwidowana. Mi to jest no stety, niestety potrzebne. E, <clears throat> tu są dwie, na, na, to jest opakowanie na dwa użycia i powiem Wam, że jak na dwa użycia, to to wcale nie było tanie, bo kosztowało, Jezus, nie wiem, cztery euro, czy, czy, czy jakoś tak, czy cztery euro z hakiem, tego teraz dokładnie Wam nie powiem. No ale nie zmienia to faktu, że uważam, że jak na dwa prania, to to jest bardzo drogie. Są owszem na przykład marki własnej, bo ja to kupowałam w Rossmannie, marki własnej rosmanowskiej, które na pewno można dostać taniej, bo y, ja widziałam jedną saszetkę taką y, za dziewięćdziesiąt dziewięć centów, natomiast ona miała w sobie, słuchajcie, wybielacz i ja nie chcę, bo ja mam, wiecie, koszulki z nadrukami, tylko one są białe, ale mają jakiś tam nadruk. No i wiadomo, że wtedy nie rzucę wybielacza, no bo mi to wyżre.
Także ojejku, jak to intensywnie pachnie. Są dwie takie saszetki, tu jest jakiś taki proszek. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Dzisiaj już będę pierwsze opakowanie używać. I <clears throat> mamy jeszcze jedną rzecz do pielęgnacji i zostały nam cztery rzeczy kolorówkowe. Do pielęgnacji wzięłam z Terra Naturi, to jest także marka własna drogerii Mülla, tyle że marka naturalna. Wzięłam em, płyn, em, chciałam powiedzieć micelarny, nie, nie micelarny, em, tonik po prostu do twarzy delikatny z e, bioekstraktem z owsa i kwiatem migdału, przeznaczony do suchej i delikatnej cery, bezzapachowy, bezalkoholowy, mm, także no ma betainę w sobie, ma chronić przed e, wysuszeniem się skóry i ma nawilżać. Bardzo, bardzo króciutki, słuchajcie, skład, bo w składzie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem składników. To jest naprawdę krótki skład. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Nie wiem, czy kiedyś już go miałam, czy nie miałam, nie przypominam sobie, więc prawdopodobnie nie. No i na sam koniec mamy tutaj, powiedzmy, trochę odgrzewanego kotleta, czyli kredka do brwi z Catrice Slimatic Ultra Precise w odcieniu zero dwadzieścia Medium, którą ja tutaj mam właśnie na wykończeniu i to jest już chyba, tutaj będzie trzecie opakowanie, tyle mi jej na dzień dzisiejszy jeszcze <clears throat> zostało, więc lada dzień powędruje do <clears throat> wybaczcie, do denka. Mam jeszcze jaśniejszy odcień, czyli zero piętnaście Ash Blonde, ale on jest taki, wiecie co, bardzo szary. Czasem widać na filmikach, że ja mam takie szare brwi, no to właśnie mam robione tą kredką. No a generalnie używam jeszcze tej z Trend It Up Eyebrow Pen, ten wodoodporny, który jest niestety do temperowania, ale bardzo fajny, na przykład dzisiaj mam na, na brwiach. Także tutaj mam kolejną na zapas kredkę, którą e, będę używać. Essence wypuściło coś, e, co znam tylko z widzenia z filmików u innych dziewczyn z Shein, ich e, marki własnej kos- kosmetyków kolorówkowych, a mianowicie blush Cheeky Love i to jest liquid blush sześć mililitrów w odcieniu zero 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 jeden. Jakiegoś tam innego odcienia nie było. To wygląda tak o.
I jak otworzycie, to w środku jest taka gąbeczka, na którą się ten produkt nabiera. I ja już to wczoraj trochę tak czymś to pachnie. Delikatny ma zapach, ale czymś to pachnie. Ja to wczoraj sobie, słuchajcie, na dłoń, to jest płynny róż do policzków z puszystym aplikatorem z gąbeczką. O, dokładnie tak. Ja to sobie wczoraj na ręce troszeczkę wysmarowałam i powiem Wam, że piękny, taki bardzo delikatny odcień. Na pewno można stopniować, nie sprawdzałam jeszcze, ale coś fantastycznego. No jak mówię, wiem, że Sheglam, nie Shein, tylko Sheglam ma też bronzery i rozświetlacze tego typu. No i na sam koniec jeszcze dwa ostatnie produkty. To są e, eyeshadow topper, e, topery z nowej limitowanej edycji z Rival Loves Me, Cosmosphere nazywa się ta limitowana edycja. Tam były też, e, słuchajcie, różne różniste jakieś tam rozświetlacze i tego typu rzeczy. Ja natomiast takich rzeczy nie potrzebuję, a skusiłam się na te topery, no bo no nie ma co się oszukiwać, po prostu przepięknie wyglądają. Kamera nie odda tego, jak to się bardzo mieni. To się mieni na różowy, fioletowy, taki seledynowy, niebieski. I to ma w sobie, słuchajcie, gwiazdki. Ja to też już sobie na dłoni przetestowałam. I to jest odcień zero dwa Meta Rose. A tutaj mamy odcień zero jeden Meta Blue. I to z kolei wygląda tak o, czyli taki, wiecie, niebiesko-fioletowo-seledynowy kolor. Przepiękne, przepiękne. Nie dają nie wiadomo jak mocnego cienia, bo to tylko topery, żeby się świeciło, ale jak mówię, ma to w sobie, słuchajcie, jakieś takie gwiazdki, nie gwiazdki, to naprawdę fajnie y, wygląda. Taki delikatny akcent, a mimo wszystko, wiecie, jest bling bling, także o. Nic więcej nie brałam z tej limitowanej edycji, bo generalnie nic nie jest mi y, potrzebne. To był taki, wiecie, wybryk, żeby mieć co przetestować i zobaczyć, czy się będzie u mnie sprawdzać. Kochani, to tyle. Torba jest pusta. Ja teraz idę to wszystko porozkładać tam, gdzie ma być i lecę z Miluniem na spacerek, bo to już czas na nas. Z Wami się będę żegnać. Życzę Wam miłego dnia. Zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.